Po tym wygranym meczu z Lechią Gdańsk oczekiwania kibiców na pewno wzrosły. Wy już jesteście gotowi na kolejne wielkie derby Krakowa?
Oczywiście, że tak. Fajnie, że mecz z Lechią udało się nam rozstrzygnąć na naszą korzyść, ale wiadomo, no jest to już przeszłość, teraz wszyscy żyjemy derbami i myślę, że dobrze, dobrze przygotowujemy się do tego, żeby również odnieść zwycięstwo.
Ale ta wygrana na pewno dodała wam odrobinę skrzydeł i z pewnością sprawiła, że macie więcej pewności siebie. Tak będzie rzeczywiście, że ta mecz w roli gospodarza, no i ostatnie wyniki sprawią, że to wy będziecie się czuć faworytami?
No miejmy nadzieję, że tak. Wiadomo, Cracovia dawno już nie wygrała na inaugurację, teraz udało się. Wszyscy jesteśmy z tego bardzo zadowoleni i teraz trzeba kontynuować tą pasę, która jeszcze zaczęła się w poprzednim sezonie.
Rok temu wygrane derby w ostatniej minucie meczu i to był mecz derbowy, przynajmniej jeśli chodzi o drużynę seniorską, w którym debiutowałeś, to znaczy debiutanckie derby. Pamiętasz, co myślałeś o tym meczu przed nim?
No takich meczów się nie zapomina, wiadomo, to był mój trzeci mecz w Ekstraklasie, pierwszy w wyjściowej jedenastce. Dramaturgia niesamowita, emocje do końca spotkania, ta bramka w 90. w doliczonym już czasie gry. Coś niesamowitego i na pewno będę to pamiętał jeszcze przez długie, długie lata.
A co byś powiedział na scenariusz, gdyby te derby miały się znowu zakończyć w ostatniej minucie i znowu na naszą korzyść?
Czemu nie? Oczywiście, że fajnie by było.